Jesteśmy po ostatnim meczu domowym w tym sezonie. Z Respektem Myślenice wygrywamy trzy do zera. No, trenerze, kończymy tą bardzo udaną wiosenną rundę kompletem zwycięstw na własnym boisku.
Dzień dobry. No taki mieliśmy cel, zakładaliśmy, znaczy zakładaliśmy, chcieliśmy wygrywać wszystko, tak jak mówiłem na początku rundy, że chcemy być niepokonanym zespołem. Został nam U J za tydzień. U siebie rzeczywiście nie przegraliśmy żadnego spotkania, zresztą my, my rzadko traciliśmy punkty u siebie. Wiadomo, w zeszłej rundzie w Lublin to był taki mecz, który no mocno nas zabolał tutaj na głównej płycie, wysoka porażka, chcieliśmy tę, tą rundę tak przypieczętować u siebie grając dobrze, kibiców było sporo, także cieszymy się, że, że nasze boisko jest niezdobyte.
Tak, to dzisiaj takie chyba spokojne zwycięstwo. Nie było jakiegoś wielkiego tempa, no ale trzy bramki i trzy punkty zostają w Myszkowie.
Yy, tak, no pogoda troszeczkę dzisiaj fajna, wreszcie jest dużo ciepła, więc, więc to tempo może rzeczywiście było nie, nieoptymalne, ale uważam, że zespół dobrze popracował i tak naprawdę będąc skuteczniejszym w trzeciej tercji boiska, podejmując w niektórych momentach troszkę lepsze decyzje, ten wynik powinien być bardziej okazały, bo uważam, że z gry byliśmy zespołem dużo lepszym. Oczywiście nic nie, nie, nie odbieram drużynie gości, która ambitnie walczyła, kontrowała nas, ale wiedzieliśmy, w których aspektach gry przeciwnika my mamy upatrywać swojej szansy. Byliśmy dobrze przygotowani do tego spotkania i, i, i spokojnie wygrywamy.
Pozostał nam ostatni mecz, tym razem wyjazd do drugiej drużyny U J U Kraków. No chyba już ten sezon należy uznać jako udany, bo w pierwszym sezonie po awansie do drugiej ligi zajęliśmy trzecie miejsce. Tutaj już dzisiaj bardzo dużo wskazuje, że będziemy na drugiej pozycji.
Yy, tak, jeśli zostanie przyznany walkover za Wandę Kraków, za zeszłotygodniowy traktor jeżdżący po, bojs-, po, po boisku, po torze żużlowym okalającym płytę, to powinniśmy skończyć już na drugim miejscu. Bardzo byśmy chcieli, żałujemy, że, że nie daliśmy rady powalczyć do ostatniej kolejki o, o awans, no ale cóż, zeszła runda zadecydowała o tym, ale tak jak mówię, cieszymy się, jest to drugie miejsce. W zeszłym roku byliśmy beniaminkiem skazywanym na, na pożarcie, zajęliśmy trzecie miejsce, w tym roku drugie, więc chciałoby się za rok wywalczyć już awans, zająć pierwsze miejsce i, i cieszyć się za rok o tej porze z awansu do pierwszej ligi.
Tak by wypadało. Najpierw trzecie miejsce, drugie, no liczymy w przyszłym sezonie na wygranie ligi. Tymczasem jeszcze ostatni akcent pozostał, jedziemy do Krakowa, gramy z rezerwami U J U. No pewnie znowu wyjdziemy z wiarą o zwycięstwo.
Tak, jak zawsze, nigdy nie mówiłem inaczej, zawsze wychodzimy z nastawieniem na, na trzy punkty, zawsze chcemy wygrywać, zawsze chcemy dominować przy, przy tak dużej liczbie kontuzji, jaką mamy.
i jakichś problemów zdrowotnych, osobistych, to naprawdę uważam, że, że zespół to dźwignął i liczę, że w przyszłym tygodniu też zapowiadają się kolejne ubytki w kadrze, więc liczę, że zespół podtrzyma zwycięską passę i za tydzień będziemy się cieszyli w Krakowie z kompletu punktów.
Gratulujemy dzisiejszego meczu, gratulujemy kolejnych trzech punktów. No i co, widzimy się w Krakowie za tydzień.
Tak jest, zapraszamy. Ja chciałem podziękować mojej drużynie za, za dobrą postawę. Dzisiaj cieszymy się bardzo, za sztabowi, za super przeprowadzoną robotę wykonaną w tym trudnym dla nas tygodniu przedmeczowym. Także dziękuję wszystkim, dziękuję kibicom za liczne przybycie i, i do zobaczenia w Krakowie.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy.
Z nami Przemysław Senderski, trener Respektu Myślenice po przedostatniej kolejce drugiej ligi sezonu dwa tysiące dwudziestego czwartego dwa tysiące dwudziestego piątego. Trenerze, przegrywacie dzisiaj w Myszkowie trzy do zera. Myszkowianki no, zrewanżowały się za tę pierwszą rundę, kiedy to wy lepsi byliście na własnym boisku.
No tak, no przede wszystkim, co mogę powiedzieć na początek, no to gratuluję Myszkowowi e, zwycięstwa dzisiaj, w pełni zasłużonego. E, stworzyły sobie sytuacje, były konkretne pod naszą bramką i wykończyły te sytuacje i wygrywają dzisiaj e, w pełni zasłużenie ten mecz.
A jak trener ogólnie oceni cały sezon? Spokojna pozycja w środku tabeli, takie były cele przed rozpoczęciem rozgrywek?
No, tak, no naszym celem jest przede wszystkim teraz e, ogrywanie jak największej e, liczby młodych zawodniczek, które mamy w klubie. E, też jesteśmy w tym okresie takim trochę przejściowym, gdzie e, część starszych dziewczyn nam podchodziła. Też dzisiaj przyjechaliśmy bez kontuzjowanej Karoliny Topy, środkowej obrończyni, takiego filaru e, tej defensywy. E, więc chcemy przede wszystkim w każdym meczu gdzieś tam te dziewczyny ogrywać, e, mieć też jakiś plan na ten mecz. Dzisiaj też realizowaliśmy go, myślę, przez pełne dziewięćdziesiąt minut. Chcieliśmy grać, pomimo tego, że Myszków podchodził bardzo wysokim pressingiem, to staraliśmy się tą e, piłkę wyprowadzać krótko od swojej bramki. Były też dobre momenty w tym meczu, no ale zabrakło nam konkretów do tego, żeby gdzieś ten wynik był inny, chociaż wydaje mi się, że na tą jedną bramkę honorową w tym meczu zasłużyliśmy.
Dziękujemy za mecz, życzymy powodzenia. No i cóż, do zobaczenia w przyszłym sezonie.
Dziękuję i do zobaczenia i powodzenia tak samo.